Jeżeli wszystko wydaje Ci się bardziej żółte, a niebieski to kolor, który najmniej widzisz, może to być sygnał, że masz zaćmę. W zaawansowanych stadiach zaćma objawia się widzeniem tak złym, że jest ono bliskie ślepocie. Jednak co ważne, jest to ślepota odwracalna. Kierunek zdrowie, dzień dobry. O najnowocześniejszych metodach diagnozowania i leczenia zaćmy porozmawiam dziś z naszym gościem, a jest nim doktor nauk medycznych Adam Kabierz, kierownik oddziału okulistyki Powiatowego Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Będzinie. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
E, zanim porozmawiamy o tym, czym jest zaćma, to ja muszę pana e, zapytać, co pan widzi w oczach pacjentów, których pan już zoperował?
Mógłbym powiedzieć, że widzę szczęście, ponieważ zdecydowana większość pacjentów opuszcza nasz oddział pełna uśmiechu, nadziei i radości z tego, że po długich niejednokrotnie latach pogorszonego widzenia wreszcie mogą dostrzec rzeczy, które były dla nich niewidoczne.
To czym jest ta zaćma, która tak bardzo przeszkadza w pewnym momencie w życiu?
Najogólniej mówiąc, zaćma to schorzenie dotykające soczewki. Soczewkę ma każdy z nas w oku. Rozwijająca się zaćma powoduje utratę przejrzystości soczewki, staje się ona mętna. Dodatkowo może ona zwiększać swoje wymiary, co dodatkowo wpływa na inne elementy naszego oka, co przekłada się na upośledzone widzenie. I pacjenci widzą coraz bardziej mgliście, szaro, żółto, aż w końcu mogą zupełnie utracić widzenie.
A z czego wynika fakt, że operacje zaćmy to są właściwie najczęstsze operacje wykonywane na świecie? Czy naprawdę każdy jest na, na tę zaćmę w pewnym momencie skazany?
Wyróżniamy kilka rodzajów zaćmy. Najbardziej popularna to zaćma związana z wiekiem. Dotyczy ona większości pacjentów w początkowych stadiach już po pięćdziesiątym roku życia. I to jest główny, główna przyczyna, główny powód, dla której tak dużo tych zabiegów się wykonuje. Wraz ze starzejącym się społeczeństwem na świecie przybywa rokrocznie ilość pacjentów. To przekłada się na to, że pacjentów mamy coraz więcej. Natomiast sam zabieg jest na tyle mało inwazyjny, krótki i jednocześnie nieobciążający nawet dla pacjentów w podeszłym wieku, że tych zabiegów wykonuje się po prostu bardzo dużo.
Z tego, co można przeczytać w historii medycyny, wynika, że operowano zaćmę już w starożytności. Jak ci lekarze to potrafili zrobić i że w ogóle dostrzegali potrzebę wykonania takiej operacji?
Mhm. Właśnie ta potrzeba wykonania operacji, czyli upośledzone widzenie, upośledzenie wzroku, jednego z najważniejszych dla nas zmysłów, bez którego funkcjonowanie jest bardzo upośledzone, dostrzeżono właśnie już ponad pięć tysięcy lat temu, gdy w starożytnym Babilonie zaczęto usuwać zmętniałą soczewkę. Oczywiście były to metody nie do zaakceptowania w czasach obecnych, ale dzięki zastosowaniu tych procedur nawet już w starożytności pacjenci w pewnym stopniu odzyskiwali wzrok.
W pewnym stopniu, jak przeżyli.
Przeżyć przeżyli, natomiast na pewno ilość powikłań była nie do zaakceptowania w czasach teraźniejszych, natomiast zdecydowana większość pacjentów mogła przejrzeć, widzieć światło, czyli była w stanie zobaczyć więcej niż przed operacją.
Zaćma pogarsza widzenie, prowadzi do ślepoty, jeśli jej nie zoperujemy. To powiedzmy teraz tak, co widzi pacjent z zaćmą?
Mhm. Najogólniej można powiedzieć, że pacjent, u którego rozwija się zaćma, zaczyna mieć zamazane widzenie. Często pacjenci zgłaszają nam objawy takie jak y, widzenie przez brudną szybę, jakieś y, elementy naszego y, widzenia są bardziej przymglone, również zmieniają się kolory, kolory są coraz mniej intensywne. Y, W niektórych przypadkach zaćmy może dochodzić również do tego, że w pierwszych etapach zmienia się u pacjenta wada wzroku. Objawia się to tym, że pacjent, który na przykład nosił przez całe życie okulary, w pierwszych stadiach zaćmy orientuje się, że zaczyna widzieć lepiej bez okularów. To jest też sytuacja, która powinna spowodować, że pacjent uda się do, do specjalisty, żeby ocenić, czy jakby ta zmiana nie jest pierwszym etapem właśnie rozwijającej się zaćmy.
A czy początkowe objawy zaćmy mogą być niedostrzegalne? Na co przede wszystkim zwracać uwagę? Czy są jakieś takie typowe symptomy, kiedy moglibyśmy sobie powiedzieć, idź, zobacz, czy to nie zaćma, poza tym, o czym pan już wspomniał?
Mhm. Takich, takimi głównymi symptomami, które pacjent może zaobserwować, to oczywiście pogorszenie widzenia, pogorszenie jakości naszego wzroku, kłopoty z czynnościami, które do tej pory były dla nas, nie stwarzały problemu. Widzieliśmy bardzo dobrze, czy to podczas oglądania telewizji, prowadzenia samochodu, czy jakichś innych rzeczy życia codziennego. Natomiast tutaj nieodzownym wydaje się regularna kontrola okulistyczna, udanie się do specjalisty, by ten określił, czy jest to już czas, kiedy należy zwrócić na tą zaćmę większą uwagę.
Czy okulista Dostrzeże tę zaćmę gołym okiem, czy musi wykonać jakiś szereg specjalistycznych badań? Jak diagnozuje się, innymi słowy, zaćmę?
Diagnoza zaćmy nie jest trudną diagnozą, ponieważ już w podstawowym badaniu okulistycznym można stwierdzić, czy soczewka, którą, jak wspomniałem, każdy z nas ma w oku, jest w dalszym ciągu przejrzysta, czy zaczęły w niej występować zmętnienia. Mamy różne rodzaje zaćmy. Nie jest to taka typowa zaćma, która postępuje z wiekiem, ale również mogą być zaćmy związane z przyjmowaniem leków, na przykład przewlekłe stosowanie kortykosteroidów bądź innych leków, które stosujemy w codziennej terapii.
A które są te najczęstsze stosowane, które mogą się kończyć takim powikłaniem jak zaćma?
Najczęściej są to kortykosteroidy. Część leków kardiologicznych również może przyspieszać zmętnienie soczewki. I tutaj tym bardziej ci pacjenci powinni być pod kontrolą okulistyczną. Niezwykle istotne z punktu widzenia całego procesu widzenia jest to, by stwierdzić, czy kłopoty z widzeniem u pacjenta są wynikiem tylko zaćmy, czy jednak oprócz tego występują inne problemy. Ja zawsze swoim pacjentom staram się powiedzieć, że na to, jak pacjent widzi, wpływa bardzo wiele czynników. Często pacjenci wszystko przypisują zaćmie, natomiast bywa również tak, że inne schorzenia dotykają naszego narządu wzroku i trzeba też być tego świadomym.
No, o jakich schorzeniach my mówimy w tym momencie?
Mówimy tutaj na przykład o zwyrodnieniu siatkówki związanym z wiekiem, które stanowi najczęstszą przyczynę utraty wzroku u osób po sześćdziesiątym roku życia. Możemy mówić o jaskrze, która również może być związana z zaćmą, szczególnie w zaawansowanych przypadkach zaćmy. I to są główne, główne choroby, na które trzeba zwrócić uwagę. Również powikłania cukrzycy, nadciśnienia bądź innych ogólnych schorzeń mogą upośledzać nasz wzrok.
Dlaczego właściwie ta soczewka mętnieje? Czy tylko te czynniki genetyczne, to starzenie się ma, to, ma na to wpływ i te leki, o których Pan wspomniał?
Mhm. Mhm.
Czy na przykład jakiś rodzaj naszego stylu życia może się do tego przyczynić, czy tym razem nie pracujemy sami na zaćmę?
Mhm. Można odpowiedzieć i tak, i nie. Dlaczego? Dlatego, że zmiana metabolizmu soczewki, czyli w soczewce mamy odpowiednie komórki, które meta-, w których zachodzi metabolizm, z wiekiem te procesy się zmieniają, tak jak w innych częściach naszego ciała i jednym z efektów ubocznych może być właśnie zmętnienie soczewki. Oczywiście mogą być również urazy, może być zaćma wrodzona u dzieci, która stanowi nieco inny rodzaj zaćmy, głównie związany z infekcjami w życiu płodowym, które dotykają matki i przez to właśnie soczewka u nowonarodzonego dziecka może być częściowo lub całkowicie zmętniała.
I to już jest zupełnie inna choroba, inny problem niż ten, o którym dzisiaj właściwie mówimy, ale w którym momencie pacjenci z tą zaćmą związaną z wiekiem, powiedzmy sobie, czy z zażywaniem leków, najczęściej zjawiają się u lekarza? Za wcześnie, za późno?
To jest problem bardzo złożony. Część pacjentów właściwie trafia do naszego gabinetu, gdy nie widzi już nic i można powiedzieć, że wchodzi po omacku, yy, sprawdzając, gdzie, gdzie jest fotel, gdzie, yy, gdzie są drzwi. Natomiast takich pacjentów na szczęście mamy coraz mniej, bo należy sobie zdać sprawę z tego, że tak jak w każdej chorobie bardzo ważna jest profilaktyka i wczesne wykrywanie, ponieważ dużo łatwiej jest lekarzowi przeprowadzić operację na oku, gdzie zaćma jest w stadium oczywiście kwalifikującym się do zabiegu, natomiast nie tak bardzo zaawansowanym, nie jest to taka zaćma dojrzała bądź przejrzała.
Kiedyś mówiło się, że zaćma musi dojrzeć, że musi wypełnić całe oko, żeby operować, ale to już chyba mit, to się chyba zmieniło.
Zmieniło się o tyle, że według wytycznych Polskiego Towarzystwa Okulistycznego powinno się usuwać zaćmę u osób, które mniej więcej straciły połowę widzenia według naszych skal do, do badania ostrości wzroku. I jest to jeden z warunków zakwalifikowania pacjenta do zabiegu. Oczywiście operowanie pacjenta, gdzie zmiany zaćmowe są bardzo początkowe, nie powinno mieć miejsca, aczkolwiek do każdego pacjenta trzeba podchodzić indywidualnie. Każdy ma inne oczekiwania, każdy inny ma styl pracy, swoich zajęć, więc to decyzja na pewno będzie podjęta przez lekarza wykonującego zabieg.
Mhm. A jak taki zabieg wygląda? Czy on jest długi, krótki, y, trudny, łatwy? Już nie mówiąc o tym, czy jest bezpieczny, y, czy niesie ryzyko dla pacjenta.
Mhm. Oczywiście, gdybym powiedział, że jest łatwy, to część kolegów po fachu by mnie mogła tutaj no, szkalować. Natomiast oczywiście jak każdy zabieg wykonywany na gałce ocznej wymaga bardzo dużej precyzji. Jest y, sytuacją, kiedy trzeba się bardzo skupić i wykonać bardzo precyzyjnie swoje, y, swoje zadanie. Czy jest długi? Nie, nie jest długi, aczkolwiek też nie ma reguły, ponieważ gdy zabieg przechodzi według naszego planu, nie ma żadnych powikłań, które oczywiście jak przy każdej operacji mogą się zdarzać. Taki zabieg trwa około dziesięć minut. W trakcie zabiegu pacjent nie jest usypiany, jest świadomy, może rozmawiać, ma kontakt z osobą wykonującą zabieg. Natomiast bardzo istotne jest to, żeby nie wykonywał zbędnych ruchów, ponieważ mając narzędzia wewnątrz gałki ocznej, każdy zbędny ruch może prowadzić do, do powikłań. Przeważnie zdecydowana większość pacjentów wychodzi do domu już tego samego dnia, czyli po kilku godzinach właściwie od zabiegu może udać się do domu z zaleceniami, z wypisem, poddać się takiej domowej rehabilitacji, stosować krople do oczu, po to, by po kilku dniach już mieć pełną ostrość wzroku.
A czy zdarzają się sytuacje i jak one są częste, że ktoś gorzej widzi po operacji?
Mhm. Tutaj bardzo ważna jest kwalifikacja pacjenta. To, o czym wspomniałem, czyli inne choroby, inne schorzenia, które mogą w oczach występować, faktycznie po operacji zaćmy mogą, albo w trakcie operacji zaćmy, mogą ulec pogorszeniu. Dlatego bardzo ważna jest odpowiednia kwalifikacja pacjenta. Jest to na pewno malutki ułamek ogólnej liczby pacjentów, którzy, którzy są poddawani operacji. W większości przypadków takie osoby uda się Wyłapać przed, przed podjęciem decyzji, wdrożyć odpowiednie leczenie, na przykład dotyczące zwyrodnień siatkówki, po to, by później, w późniejszym okresie bezpiecznie móc ten zabieg przeprowadzić.
To teraz rzecz kluczowa. Co my do tego oka wszczepiamy? Jakie soczewki? Bo tą starą, zmętniałą rozumiem, że trzeba czymś zastąpić.
Tak jest. Starą zmętniałą usuwamy, to też jest bardzo ciekawe zagadnienie. Jest to y, usuwanie za pomocą ultradźwięków. W latach sześćdziesiątych okulista podczas wizyty w gabinecie stomatologicznym na usuwaniu kamienia nazębnego doszedł do wniosku, że tą metodą można by właśnie po odpowiednim zmodyfikowaniu tego urządzenia usuwać soczewkę. I tak też się stało. Oczywiście próby trwały wiele lat. Dopiero po kilku dziesięcioleciach doszło do takiego postępu technologicznego, że ten zabieg stał się, stał się dla pacjentów bezpieczny. Natomiast po usunięciu tej soczewki, oczywiście, żeby pacjent miał odpowiednią ostrość wzroku, musimy wszczepić sztuczną soczewkę. Te soczewki są bardzo zaawansowane technologicznie, są bardzo cieniutkie. Można powiedzieć, że taka soczewka wszczepiana jest pacjentom na całe życie i tutaj odpowiednie skalkulowanie indywidualnie pod każdego pacjenta, dobranie soczewki tak, by zapewnić mu odpowiednie widzenie, jest bardzo istotne.
Wejdę tutaj panu w słowo, bo te soczewki y, są jedne refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, a inne nie. Czy to znaczy, że te inne, te lepsze można otrzymać tylko w prywatnych gabinetach albo jeżdżąc do Czech, jak wielu pacjentów?
Na szczęście ten schemat postępowania, czyli wyjazdy do Czech, nie są już konieczne w większości przypadków. Soczewki, które są dostępne w szpitalach, to głównie są soczewki jednoogniskowe. Co to oznacza? Pacjent poddający się zabiegowi ma do oka wszczepianą soczewkę, która może mu zapewnić bardzo dobre widzenie na jedną odległość. W zdecydowanej większości jest to odległość dalsza, czyli tak zwane widzenie na daleko, nie wymagające okularów. Wtedy pacjent na pewno będzie potrzebował stosowania okularów do odległości bliskich, pośrednich, do takich czynności życia codziennego.
Czyli worek okularów ze sobą do noszenia.
Na pewno jedne lub dwie pary byłyby tutaj pomocne. Natomiast mamy oczywiście soczewki również bardziej zaawansowane. Są to soczewki albo o rozszerzonej głębi ostrości, albo soczewki wieloogniskowe, trójogniskowe. Są to soczewki, dzięki którym pacjent może widzieć również dobrze albo bardzo dobrze do odległości bliskich, pośrednich, bez używania okularów.
Tylko że N F Z nie płaci za takie soczewki.
Oczywiście te soczewki bardziej zaawansowane są zdecydowanie droższe, odbiegają cenowo od tych soczewek podstawowych, które również są dobre. Natomiast my dzięki naszym możliwościom Szpitala Powiatowego w Będzinie możemy pacjentom zaproponować soczewki lepsze, czyli soczewki o rozszerzonej głębi ostrości, pozwalające pacjentom widzieć bardzo dobrze przede wszystkim do odległości pośrednich oraz do odległości bliskich, jak również na daleko. Dzięki temu zdecydowana większość pacjentów po operacji zaćmy wykonanej na obu oczach i odpowiednim skalkulowaniu soczewek może świetnie widzieć bez okularów.
Nie wiem, jak to zrobiliście, że oferujecie te soczewki pacjentom za darmo, ale posłuchajmy, co pacjenci na ich temat mówią. Zapraszam Państwa na film.
Tak, no po badaniu doktora Adama Kamiesza po prostu stwierdził u mnie zaćmę starczą, zaproponował zabieg, więc było to wprawdzie na wiosnę, ale jeszcze lato, jak się to mówi, przezimowałem i na jesieni się zgłosiłem, więc pierwsze oko miałem robione dwudziestego drugiego listopada, a drugie oko ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jest, są dwa światy. Dwa światy. Ja w tej chwili nie potrzebuję okularów, żeby przeczytać coś na telefonie, obejrzeć telewizję, zrobić coś na komputerze. Powiem tak, bez okularów nawet rozwiążę krzyżówkę. Wprawdzie do czytania mam dobrane okulary, dużo mniejsze, bo ponad dwa dioptrie mniej niż, niż nosiłem wcześniej. Czyli to jest, to jest naprawdę inne życie. Co ja jestem y, aktywnym emerytem, gdyż jeszcze, mimo że jestem na emeryturze, jeszcze pracuję sobie. I na przykład ja w pracy y, mojej muszę czytać schemat jakiś czy coś takiego. Było mi ciężko, bo niekiedy wydruk jest mały, a teraz po prostu funkcjonuje normalnie. Czy nawet coś zmierzyć, to musiałem te okulary zakładać raz takie, raz takie. No ja już wprawdzie nosiłem dwuogniskowe, ale to też nie zawsze jest wygodne. Nie wszystko można zrobić w okularach. Yy, na przykład coś przeciąć, czy coś szlifując, trzeba założyć jakieś okulary ochronne. Już to jedno z drugim koliduje, prawda? I, a w tej chwili no, nie ma tego problemu.
Ja nie wiedziałem, że to jest zaćma, natomiast no, źle widziałem nawet z dużej odległości i tak mi się wydawało, jakbym coś miał w tym oku przez cały czas. Nosząc okulary nawet też nie widziałem zbyt dobrze w okularach. Wizyta okulisty, który stwierdził zaćmę no, na obydwu oczach. W tej chwili mamy, miałem wykonany zabieg na jedno, no, po jakimś czasie zrobię na pewno na drugie. Na odległość potrzebowałem plus zero przecinek siedemdziesiąt pięć, natomiast do czytania plus dwa przecinek siedemdziesiąt pięć. To lewe podobno jest troszeczkę mniej uszkodzone, ale też wymaga zabiegu operacyjnego, na który można się umówić, uważam, że w niedługim czasie, bo czas oczekiwania jest dwa miesiące.
Bo ja planowałem do na grudnia, no to pani w rejestracji powiedziała, że na tak długie okresy nie zapisuję, około dwóch miesięcy przed datą, kiedy bym chciał mieć zabieg, po prostu przyjść i na pewno coś ustalimy, jakiś termin. Bardzo mi się poprawiło komfort prowadzenia auta, dużo lepiej widzę na drodze. Miałem wieczorem, jak jeździłem, miałem bardzo duże problemy. W tej chwili już mi się bardzo, bardzo to zminimalizowało. Natomiast myślę, że no po zabiegu tego drugiego oka nie będę miał żadnych problemów.
No, kolosalna różnica. Słabo widziałam przedtem, a teraz jeszcze po tej drugiej to już zupełnie dobrze widzę. I kolory są inne i przede wszystkim widać w telewizorze nawet różnicę, nie jak się ogląda.
Na telewizorze już widzę litery teraz normalnie. Chodzi o małe litery, bo duże no to wiadomo, ale o małe litery widzę normalnie i czytam z odległości no, no takiej normalnej do czytania, do czytania książki będę musiał jednak mieć okularów, ale do, tak do czytania czegoś w telefonie, czy, czy kartek jakichś do przeglądania, to czytam normalnie, bez okularów. Telewizor jak zobaczyłem, to, to było naprawdę już H D wtedy. To było H D i całkiem inaczej wtedy widać. Ostrość całkiem inna, światło w domu jest jaśniejsze yy, i, i wyrazistość. Na śnieg jak był, to aż raził, to, to raziło w oczy aż. Całkiem, całkiem jest, jest inne, inne patrzenie, inne spoglądanie wtedy. Duża wyrazistość jest wszystkiego. Dowiedziałem się tutaj, że, że to są właśnie premium soczewki, że one bardzo dobrze sprawdzają się. No i będąc na badaniu u pani doktor, faktycznie, że na tablicy czytałem te litery na dole, na samym dole. To, to no pani doktor powiedziała, że bardzo dobrze. No wędkuję i to jest łatwiej, bo przy wiązaniu haczyków potrzebny jest ostry wzrok. I to, to mi się przydaje, bo jestem na emeryturze, jeżdżę na rzeki i to mi się bardzo przydaje właśnie, ten ostry wzrok teraz.
Wspomniał Pan o kwalifikacji do zabiegu, bo nie każdy, kto ma ochotę, nawet na najdroższą soczewkę świata, może ją otrzymać. Jak wygląda kwalifikacja właśnie do zabiegu i od czego zależy, jaką soczewkę wszczepicie Państwo pacjentowi? I to niezależnie od tego, czy to jest soczewka darmowa, czy za którą pacjent płaci.
Mhm. W szpitalu w Będzinie wszyscy, wszystkie soczewki oferowane są bezpłatnie.
Pacjent nie musi dopłacać ani złotówki do, do jakiejkolwiek soczewki. Standardowa kwalifikacja, która następuje przed zabiegiem, na wizycie przedoperacyjnej, stwierdza, czy u pacjenta występuje zaćma, czy jest to taki rodzaj zaćmy, który warto już na tym etapie operować. Jest to wizyta wy- wykonywana przez specjalistę okulistyki. Na podstawie tego przeprowadzonego badania pacjent zostaje, bądź nie, w większości przypadków jednak zakwalifikowany do, do usunięcia zaćmy. Następnie po jakimś czasie pacjent trafia na oddział okulistyczny, gdzie wykonujemy zabieg, gdzie również badamy pacjenta i obliczamy moc tej soczewki, którą dla pacjenta wybraliśmy. Ja mogę powiedzieć, że około stu procent, może nie stu, ale dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich pacjentów operowanych na oddziale okulistycznym w Będzinie kwalifikuje się do tego, by otrzymać soczewkę właśnie o rozszerzonej głębi ostrości. Obecnie mamy około tysiąc pięćset pacjentów już zoperowanych właśnie z wykorzystaniem tej nowoczesnej soczewki. Wyniki są bardzo obiecujące. Pacjenci naprawdę chwalą sobie tą jakość widzenia do odległości nie tylko dalekich, ale również tych pośrednich i bliskich.
A jakie są przeciwwskazania do takich soczewek?
Ten rodzaj soczewki, na który zdecydowaliśmy się, by polepszyć widzenie pacjentów, to soczewki, które mają bardzo mało przeciwwskazań, właściwie żadnych dodatkowych przeciwwskazań względem soczewek tych zwykłych oferowanych na N F Z. Poziom zaburzeń widzenia właściwie nie odbiega od zupełnie standardowych, w przeciwieństwie do soczewek dużo bardziej zaawansowanych, które niestety mogą się wiązać z tym, że pacjent będzie miał pewne zaburzenia widzenia, których nasze soczewki są zupełnie pozbawione.
To na zakończenie proszę powiedzieć, dokąd będzie zmierzać chirurgia zaćmy w przyszłości? Co tam się szykuje w badaniach naukowych do wszczepiania?
Na pewno dalszy rozwój informatyczny, na pewno dalszy rozwój technologiczny, materiałowy, czyli inżynieria materiałowa tutaj przyczyni się do, z czasem do powstania jeszcze lepszych rozwiązań. Zapewne wykorzystanie sztucznej inteligencji również będzie miało wpływ na to, jak pacjent będzie widział, jak pacjent będzie czuł, czyli takie zindywidualizowane podejście do każdego pacjenta na odpowiednim doborze właśnie wszczepianych soczewek będzie miało miejsce w przyszłości i to tylko wpłynie na poprawę naszego widzenia.
Wykonał pan trzy tysiące operacji, z tego co wiem, jest pan rekordzistą, ale czy robot pana zastąpi wkrótce?
Myślę, że roboty mogą pomóc nam w naszej pracy, natomiast żeby zupełnie nas zastąpiły, myślę, że jeszcze, jeszcze nie, aczkolwiek ja jestem otwarty na wszystkie innowacje. Tak jak pani redaktor wspomniała, trzy tysiące operacji zaćmy w zeszłym roku udało nam się wykonać i to myślę, że dobrze o nas świadczy.
Panie doktorze, pięknie dziękuję za tę rozmowę. To był program Kierunek Zdrowie. Kłaniam się nisko. Maria Zawała.